Cześć. A dzisiaj dla Was taką oto konstrukcję, która przywędrowała do mnie chyba z miesiąc temu już od widza Grzegorza. Jest to kłódka pewnie z bloku wschodniego, można powiedzieć. 2 ruble i 80 kopiejek, jak tutaj dobrze widzę. No i cóż, klucz wygląda w ten sposób. Nie będziemy go na razie zdejmować. Wycięcia wskazują, że powinno się udać to dosyć prosto zrejkować. No to sprawdźmy, czy to się uda i co dalej z tą kłódką. Dobra, to nie przedłużam. No dobra, to poszło dosyć <laughs> szybko. Sprawdźmy może jeszcze raz, żeby dla pewności, czy to jest powtarzalne, czy to jest po prostu fart. No, myślałem, że trochę dłużej. No dobra, <laughs> także kłódka otworzona. O, co my tu mamy? Mamy tutaj śrubę. Ta kłódka w ogóle jest taka ciekawa zbudowana. Ciekawy taki jest korpus, który jakby obudowuje dosyć mniejszy, mniej odporny na taki siłowy zamek. I tu prawdopodobnie można go wyjąć. Przygotowałem sobie oczywiście śrubokręt płaski, ale nie otwierałem tego jeszcze. W sensie nie wiem. Nie wiem, co zostanę. Mam nadzieję, że mi się to nie rozsypie wszystko. I zamek wygląda w ten oto sposób. Czyli ten element, który to wszystko tutaj trzyma w ryzach, no to to jest pewnie ten tutaj dzióbek, który nam przytrzymuje, tudzież nie pałąk. Tak mi się wydaje. No, raczej na pewno. Dobra, wiecie co, ja nie wiem, czy chcę ten zamek patroszyć. To będą tylko piny zwykłe, najzwyklejsze. Tutaj słaby jakby element tej konstrukcji. Można to, no, tu może być trochę trudno rozgrzać, no ale gdyby się udało rozgrzać tą plastikową zaślepkę, to ona by po prostu wyskoczyła i piny by się wysypały w tym zamku. Dobra, ja tego robić nie będę. 2 minuty filmu, taka oto sytuacja. <laughs> Złożę sobie, bo szkoda mi tutaj, gdzieś tutaj czegoś uszkodzić w tej takiej już leciwej konstrukcji, a mówię, tu nie będzie żadnego rocket science. Skoro tak szybko udało się dwa razy zrejkować, to tu na bank nie ma pinów zabezpieczających, tylko zwykłe. Dobra, to tyle. <laughs> Dzięki, trzymajcie się. Cześć.